Wyluzowana Agnieszka Woźniak-Starak szaleje na mazurskich jeziorach. Jej entuzjazmu nie podziela jednak jej M kreska. Agnieszka Woźniak-Starak z M, M na mazurskich wakacjach. Agnieszka Woźniak-Starak jest jedną z najpopularniejszych i najpiękniejszych gwiazd T V N. Przypomnijmy, kreska E prezenterka wcześniej pracowała w T V P, jednak to T V N przyniósł jej ogromny splendor. Widzowie mogli Agnieszkę podziwiać w hitowym show Azja Express. Jak wiadomo, gwiazda jest w S Z C Z, liwym związku map kreska eckim z milionerem przecinek Piotrem Woźniakiem Starakiem. Zatem na brak pieniędzy raczej narzeka nie powinna. Mimo tego Agnieszka nie obnosi się ze swoim bogactwem, mo kreska e czasami jedynie zaszaleje modowo. Map kreska onkowie na wakacje mógł pojecha prawie W S Z G, a jednak ostatnio ponownie wybrali Mazury, które odwiedzaj co roku. To w banie na Mazurach ojczym Piotra ma imponujce posiad bo, w której map kreska onkowie spędzaj swoje wakacje. Jerzy Starak, właściciel wielkiej firmy farmaceutycznej, ponad dziesięć lat temu kupił dwieście hektarów ziemi nad Mazurskim Jeziorem. Urządził tam gospodarstwo stylizowane na kozacko sad, czytamy w Fakcie. Atrakcyjna prezenterka pochwali Basi z zdjęciami z mazurskiego wakacyjnego szalectwa. Bez wątpienia mazurskie jeziora nie jest gorsze od luksusowych egzotycznych kurortów, prawdziwy dzień dziecka, Mazury nareszcie. Podpisa ba swoje zdjęcie Agnieszka, zobaczcie jak tam jest cudownie. Agnieszka Wokreskaniak Starak z M kreska M na mazurskich wakacjach. Agnieszka Wokreskaniak Starak z M kreska M na mazurskich wakacjach. Agnieszka Wokreskaniak Starak z M kreska M na mazurskich wakacjach. Agnieszka Wokreskaniak Starak z M kreska M na mazurskich wakacjach. Agnieszka Woźniak-Starak modelk na pokazie Dawida Wolickiego dla Magnum.